Jedna szklanka soku z malin. Proszę bardzo, lejemy. Część druga. Robimy syrop od cioci.
My. Od coś.
Zapraszamy do oglądania. A teraz nagrywamy drugi przepis. Syrop na przeziębienie.
Od coś.
Od cioci. Jedna szklanka soku z malin. Proszę bardzo, lejemy. Jedna szklanka soku z cytryny. Też lejemy. Tutaj widzimy. I dodajemy szklankę spirytusu. Proszę bardzo. I dodajemy szklankę miodu.
I wszystko razem.
I wszystko razem mieszamy. Wszystkie składniki razem mieszamy. Zostawiamy na tydzień.
No to my zostawimy.
I my zostawimy na tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.
Pić po jednej łyżeczce na noc. Prosimy pić po jednej łyżeczce na noc.
Przepis numer 2.
Przepis numer 2.
Polecamy.
Polecamy i pozdrawiamy. Proszę zostawić pod tym filmem 20 lajków i w następnym tygodniu dodamy trzecią część.
20 lajków i następnym tygodniu trzecią część.